Cześć, witajcie na naszym kanale. Ja nazywam się Ania Kolasińska i dzisiaj goście, goszczę doktor Wandę Baltazę, ekspertkę w dziedzinie anti-aging i doktora nauk o zdrowiu, i będziemy rozmawiać o kontrowersyjnym w ostatnich latach temacie, a mianowicie o kolagenie. Cześć Wanda.
Cześć Aniu, witam Państwa bardzo serdecznie. Faktycznie świetnie zaczęłaś, bo myślę, że kolagen rozpala nas wszystkich do czerwoności. Mamy mnóstwo przeciwników, ale też mamy mnóstwo zagorzałych fanów, więc faktycznie jest o czym rozmawiać.
E, tak, no właściwie ja chciałam tutaj wspomnieć, że em, kolagen jest takim produktem, który jest doceniany i przez profesjonalistów, e, i przez osoby takie jak ja, e, ale jednocześnie też budzi wiele pytań, kontrowersji, mm, tego, czy warto, a jak warto, to jak długo. No i na te właśnie pytania dzisiaj sobie w tym odcinku odpowiemy. Ja tylko chciałam wspomnieć jeszcze na początku, że na hasło podcast jest dziesięć procent zniżki na produkty Primabiotic, między innymi na kolagen, o którym dzisiaj będziemy mówiły, czy kwas hialuronowy.
Super.
To zacznijmy od samego początku. Czym w ogóle jest kolagen i jakie funkcje w naszym organizmie ten kolagen pełni? Bo myślę, że my powtarzamy tą nazwę, rozmawiamy o tym suplemencie, ale często nie wiemy, no, że ten kolagen to jest coś, co my mamy w swoim organizmie naturalnie.
Myślę, że to świetna puenta, bo faktycznie każdy z nas wie, że kolagen jest potrzebny, jak mamy zmarszczki albo bolą nas stawy. I albo na przykład usłyszeliśmy od sąsiadki czy od lekarza, że fajnie byłoby poprzyjmować, jak coś nam gdzieś strzyka. Natomiast często zapominamy, czym w ogóle kolagen jest. I teraz tak naprawdę pamiętajmy o tym, że kolagen jest to białko. I to białko, które ma bardzo ważną budulcową rolę w naszym organizmie. No i oczywiście jak słyszymy białko i jak słyszymy budulec, no to często myślimy tylko o mięśniach. Natomiast kolagen jest to takie białko, które w zasadzie tworzy strukturę naszej skóry i to nawet w siedemdziesięciu procentach, ale też jest odpowiedzialny za tworzenie naszych stawów, maziówki w tych stawach, czyli mówiąc wprost powoduje, że w ogóle dobrze się ruszamy, czyli cały ten nasz aparat ruchu może działać. No i teraz, żeby ta nasza skóra była ładna, promienna, naciągnięta, żeby nie było zmarszczek, żeby dobrze wszystko w naszym organizmie pracowało i żebyśmy my mogli po prostu się poruszać, czyli jakby żyć i dalej sobie być zwierzątkami, co bardzo lubię podkreślać, że <laughs> nie jesteśmy wcale tylko i wyłącznie takimi inteligentnymi formami życia, ale że ruszać się musimy, to tego kolagenu potrzebujemy.
Natomiast cały bajer kolagenu i tej, można powiedzieć, takiej narracji, czy suplementować kolagen, czy nie, bierze się stąd, że po dwudziestym piątym roku życia, czyli w zasadzie wydawałoby się, że nadal jesteśmy super młodymi ludźmi, ale zdolność naszego organizmu do produkcji kolagenu zaczyna spadać. I niestety jak zaczyna spadać, to dobrze by było ją zacząć stymulować. Dlatego tak ważne jest pamiętać o tym, że nie możemy wszystkiego zawsze tylko zwalać na kwestię, że trzeba być takim naturalnym, tylko trzeba się zastanowić, kiedy i w jaki mądry sposób ten nasz organizm wspomagać.
E, tak, ja słyszałam nawet e, taką konkretną liczbę, że chyba mm, po dwudziestym piątym roku życia to e, ilość tego kolagenu w naszym organizmie spada o półtora procent rocznie bodajże. Takie, takie słyszałam, e, takie słyszałam liczby, co by oznaczało, że ja już przez dziesięć lat straciłam go <laughs> dość dużo. No to na co pomaga w takim bądź razie suplementacja kolagenu?
Jakby pamiętaj też, że u każdego trochę inaczej jakby wygląda to spadanie, bo to wszystko zależy od naszych indywidualnych zdolności i od tego też, jak o siebie dbamy.
Okej.
Bo jeżeli ruszamy się, pijemy dużo wody, jemy dobrze, czyli to nasze menu jest fajne i urozmaicone, no to wtedy wiadomo, że ten kolagen może spadać na innym poziomie, natomiast pamiętajmy, że zawsze i u każdego spada. A na co pomaga suplementacja i po co w ogóle nam ona jest? Otóż tak naprawdę odpowiedź taka najkrótsza dietetyka brzmi na wszystko. <laughs> To znaczy, z punktu widzenia nas kobiet, czy jakby tych kwestii urodowych, pamiętajmy, że kolagen będzie powodował, że nasze włosy będą wyglądały lepiej, że nie będą się aż tak bardzo sypały, że będą błyszczące, nawilżone, że nasze paznokcie będą super wyglądały, że skóra będzie jędrna, napięta, że nie będzie takiej wiotkości, która często się pojawia, że można powiedzieć, że będzie zachowany ten taki turgor, czyli wiesz, ta skóra będzie taka super sprężysta, jędrna. Ale też to, co jest bardzo ważne, że będzie odpowiednio zachodziła cała praca naszego organizmu. To znaczy wszystkie nasze ścięgna, wszystkie nasze stawy, cała ta maziówka będą prawidłowo funkcjonowały, więc przy każdej aktywności fizycznej ten nasz organizm będzie dobrze pracował i możemy wtedy być pewni, że nie będziemy tak chociażby podatni na urazy.
Brzmi, jakby każdy z nas tak naprawdę powinien ten em, kolagen suplementować. E, mimo to pojawiają się i to się pojawiają regularnie takie głosy czy stwierdzenia, mm, no, że ten e, kolagen, który pijemy, czy który jest dostarczany z zewnątrz, on nie jest skuteczny, dlatego że on się trawi w naszym żołądku i to tak naprawdę zupełnie nie ma wpływu na to, czy ten kolagen będzie e, w naszym organizmie, organizmie przyswajany, czy, czy nie.
Kompletnie się z Tobą zgadzam, natomiast to, co jest bardzo istotne, to to, że faktycznie pamiętajmy, że nauka jest bardzo dynamiczna. I przez jakiś czas faktycznie panowała taka teoria, opinia, że przecież kolagen jest to białko, które tak jak wszystko inne, co jemy, będzie trawione, więc w zasadzie rozłożymy sobie ten kolagen do aminokwasów i albo one zostaną wykorzystane jako budulec, albo nie. Natomiast już teraz wiemy, że nawet nie chodzi tylko i wyłącznie o to rozłożenie i o to, że organizm sobie wykorzysta te aminokwasy, ale nawet mamy badania, które pokazują, że tak zwane peptydy, czyli mniejsze cząsteczki tego białka, dlatego że tak z takiego, można powiedzieć, biochemicznego punktu widzenia, czy chemicznego, same łańcuchy białkowe tniemy sobie na peptydy, czyli takie łańcuszki mniejsze, a te łańcuszki jeszcze rozkładamy sobie na takie koraliki, czyli właśnie te aminokwasy.
Okej.
I otóż te peptydy mogą być wchłaniane bezpośrednio z naszych jelit i mogą stymulować nasz organizm dodatkowo do właśnie produkcji tego kolagenu. Natomiast jeżeli pijemy sobie taki kolagen i nawet on zostanie częściowo rozłożony, chociaż jeżeli sięgamy po dobre suplementy, które będą miały odpowiednią formę i ta odpowiednia forma polega na tym, że będzie ten kolagen zhydrolizowany, to znaczy, że on od razu nie jest całym białkiem, tylko jest pocięty na te mniejsze łańcuszki, to to będzie powodowało, że nasz organizm szybciej sobie tak naprawdę wykorzysta te aminokwasy, czyli nie będzie ten suplement przechodził przez cały proces trawienia, tylko faktycznie będziemy mieli te peptydy rozłożone do aminokwasów. Tutaj przede wszystkim między innymi będzie to lizyna, prolina i one będą bardzo ładnie wpływały na tą produkcję tego naszego naturalnego kolagenu. Więc jak najbardziej możemy suplementować ten produkt, natomiast pamiętajmy, że suplementy to zawsze powinna być tak naprawdę dodatek, a w zasadzie wsparcie dobrej, zdrowej i urozmaiconej diety.
Myślę, że to było kluczowe, co powiedziałaś na końcu. Ja też zawsze powtarzam, że to powinno być wsparcie naszego stylu życia. No ale skoro mówimy o tym, że warto suplementować, to jak długo e, powinniśmy brać taki kolagen, albo jak długo możemy suplementować taki kolagen? Czy powinniśmy robić przerwy, żeby było to bardziej skuteczne? Jak to powinno wyglądać?
Ulubiona odpowiedź dietetyków to zależy.
Zależy.
<laughs>
<laughs> I psychologów.
I psychologów, dokładnie. Natomiast jeżeli chodzi o suplementację, nawet kolagenem, pomimo tego, że jest to produkt białkowy, czyli można powiedzieć, że też dużo bardziej naturalny dla naszego organizmu, że to nie jest tak, że dostarczamy jakąś witaminę albo składnik mineralny, który możemy, mówiąc wprost, przedawkować, to pamiętajmy, że jeżeli mamy fajną, urozmaiconą dietę, to oczywiście możemy sobie taki produkt suplementować, natomiast fajnie jest co jakiś czas robić przerwy. W przypadku tego kolagenu jednak zalecamy, żeby nie robić tych przerw dłuższych niż trzy miesiące, dlatego że mówiąc wprost, organizm po prostu będzie go miał mniej, tak? I jakby to nie jest tak, że suplementując akurat ten składnik nagle pobudzimy nasz organizm do trwałej produkcji, tylko on oczywiście będzie sobie produkował ten kolagen w miarę jak będziemy przyjmować dodatkowe tutaj te aminokwasy w postaci suplementów.
Okej, to podsumowując tą rozmowę, czy według Ciebie, jako doktora nauk, warto suplementować kolagen?
Jeżeli dbamy o siebie, jeżeli dbamy o aktywność fizyczną, jeżeli mamy zdrową, urozmaiconą dietę i wiemy, że robimy wszystko fajnie i o siebie dbamy, to jako taki miły dodatek wsparcie naszego organizmu i wsparcie naszej skóry i całego organizmu warto jest suplementować kolagen.
Wanda, bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Aniu, dziękuję za zaproszenie.